Witam Was serdecznie, moi drodzy, po naprawdę długiej przerwie.
Dziękuję, baba.
I po tej przerwie będę nagrywać filmik razem z moim pomocnikiem Kolinkiem. Dlatego będzie to dzisiaj taki dość krótki filmik.
Jestem właśnie.
<laughs> Tak, możesz witaminkę.
Jeszcze minkę.
Mój wnusiu gotuje witaminki, a ja pokażę Wam taki szybki deser. Z tego deseru można zrobić oczywiście krem do tortu, bo też prosiła mnie tam pani o krem do tortów, o przepis na kremy do tortów. Więc dzisiaj będzie taki szybki odcinek. Powiedz cześć wszystkim!
Cześć wszystkim!
Powiedz, mam na imię Kolinek.
Mama, Kalinek, tata.
Tak, i będziesz gotował, z kim będziesz gotował?
To też.
Tak, ale z kim będziesz gotował dzisiaj?
Cześć mi!
Z dziećmi? Nie, z babcią będziesz gotował. Dobrze, słuchajcie, zaczynamy.
Baba, jestem.
Będzie nam potrzebne tak, ja akurat tutaj mam biszkopt. Jeżeli nie macie biszkoptu, mogą to być ciasteczka. Mam serek mascarpone 250 gram. Mam śmietanę kremówkę. Mam różnego rodzaju owoce do dekoracji. Cukier puder będzie nam potrzebny. Jogurt grecki i nasionka chia.
Ale
2 godziny szybciej dałam 2 łyżki nasionek chia i zalałam mlekiem. Odstawiłam do lodówki, żeby one napęczniały. Dodajemy serek mascarpone. Dajemy śmietanę kremówkę.
jestem minki.
Witaminki mieszasz, ojej.
Baba, baba. To nie jestem.
Pięknie mój wnusiu miesza witaminki. Babcia bardzo, bardzo się cieszy. Gotujesz, co gotujesz?
Minki mieszam.
Witaminki mieszasz, tak. Bardzo dobrze, bardzo. Dodaję cukru pudru. Ja go dodaję. Musicie po prostu próbować. Kto lubi więcej, daje więcej. Kto lubi mniej, daje mniej. I będziemy teraz to miksować. Kolinek też miesza, Kolinek robi też deserek.
Yes, może.
Tak, pięknie, pięknie.
Jestem.
Tak, mieszasz.
Jeszcze mogę, jeszcze jedna minka.
Możesz minkę, możesz.
Mieszam. Możesz dać jeszcze troszkę seru.
Czego, serku? Jeszcze troszkę serka? Proszę. Mamy ładnie zmiksowany serek mascarpone z śmietaną kremówką. Dodajemy teraz jogurt. Słuchajcie, ja tu mam 4 łyżki jogurtu. Ja mam problem z podawaniem porcji, ponieważ ja wszystko robię, jak już wiecie, na oko i smakuję, po prostu próbuję. Jeżeli jest mało cukru, dodaję cukru. Jeżeli będziecie mieli za mało jogurtowy, dodacie jogurtu. To jest wszystko według waszego uznania. Miksujemy, łączymy to z jogurtem.
Dziękuję. O nie!
O nie, babcia musi dać papierek do wytarcia. Wnusiu, co gotujesz? Co gotujesz, kochanie?
Mówiłam to ciący.
Co zrobiłeś?
Ciący.
Niechcący zrobiłeś.
Tak.
Ale babcia ci nic nie powie. Mój najdroższy, możesz sobie gotować. Gotuj sobie spokojnie. Niechcący zrobiłeś. Babcia wie. Ty wszystko robisz niechcący.
Tak. Mogę laskę tutaj, tutaj.
Tak, oczywiście możesz troszkę soczku malinowego, proszę. Tutaj dodajemy. Zobaczymy, co mój wnusiu ugotuje. Proszę.
Możesz stać jeszcze tutaj?
Tak, mogę dać tutaj. Starczy?
Jeszcze tak.
Już? Wystarczy? Babcia myśli, że wystarczy.
Tak.
Pięknie gotujesz, pięknie. Ty będziesz lepiej gotował niż babcia.
Ładnie już jesień.
Ładnie mieszasz, bardzo ładnie.
Możesz stać jeszcze laskę?
Tak? Proszę, wystarczy, bo zupa ci z tego deserku wyjdzie.
Tak.
W połączeniu jogurtu z naszym mascarpone dodaję nasionka chia. To też zależy, ile ich chcecie dodać. To też zależy od Was. I znowu łączymy wszystko razem. Słuchajcie, bardzo ładna masa nam tutaj wyszła.
Możesz dodać wodę?
Możecie tą masę użyć również do przekładania tortów.
Mama, możesz dodać wodę?
Możecie, jeżeli będziecie robić do przekładania tortów, możecie dodać troszkę żelatynki, ona będzie taka bardziej zbita, ale jeżeli do deserków, to jest naprawdę w zupełności wystarczające.
Mama, możesz dać tą wodę?
Słuchajcie, teraz będziemy robić deserki. Bierzemy pucharki i teraz tak, patrz wnusiu, teraz robimy razem. Weź to, weźmiemy biszkopcik i daj tutaj. No, weź biszkopcik i daj tutaj. Tu, to jest twój deser. Tu. Bardzo ładnie. Babcia daje tutaj, a Kolinek daje tutaj. Daj jeszcze Kolinku.
Tam jeszcze.
Tak, daj jeszcze. O, tak, super. Słuchajcie, teraz, żeby troszkę było takie, nie był suchy ten biszkopcik, mam tutaj przygotowaną wodę z sokiem malinowym. Po prostu sobie nawilżymy ten biszkopcik.
Masz jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, tak, oczywiście. Zobacz, co babcia robi. Babcia tutaj daje soczek. Weź łyżeczkę i daj teraz tutaj na twój biszkopcik soczek. Pięknie. Daj, babcia ci troszkę pomoże, no. Tak. I daj tutaj soczek na biszkopcik. Tak, pięknie. Kolinek zrobi pyszny deserek, tak?
Tak.
Babcia troszkę pomoże. Mogę?
Tak.
Tak, mogę?
Tak.
Ty też pomożesz? Dobrze, to ty lej soczek.
Tak, tak.
Tak, oczywiście, ja wiem. Ty jesteś najlepszym moim pomocnikiem. Teraz Nakładamy masę jogurtową.
Możesz dać masę?
To jest bardzo, bardzo prosty deser, bardzo szybko możecie go zrobić. Jest naprawdę bardzo dobry. Możecie dodać owoce. Ja jak robię torty, dodaję owoce, na przykład mango do tego.
Tam wodę.
Jogurt z mango bardzo dobry. Możecie sobie dodać jakiekolwiek owoce chcecie. Ja akurat dzisiaj zrobię, powiedziałam Wam, że szybki <laughs> deser, ponieważ wnusiu mi pomaga i wnusiu tutaj już leje, widzę soczek malinowy do tego. Daj, kochanie, babcia Ci tu da troszkę jogurtu. Tak? Pokażesz mamusi, co Ty zrobiłeś z babcią, tak? Jest bardzo grzeczny, jak może wszystko to, co chce robić. Słuchajcie, przekładam znowu biszkopcikiem. To już skończone, tak?
Tak, to już skończone.
Dobrze, więc bardzo się cieszę, że skończone.
Teraz dać tu.
To teraz da...
Mogę dać tu, baba?
Nie, kochanie, teraz daj tu biszkopcik. Tak jak babcia robi. Weź biszkopcik i daj tu. Do twojego deserku. Bardzo ładnie. Tak, daj już cały.
O nie, baba!
No to nic się nie dzieje. Później rączki umyjesz. Ja wiem, że ty jesteś czyścioszek, ale... I słuchajcie, znowu leciutko nawilżamy sobie tym soczkiem nasz biszkopt.
Tak, zrobiłem, brawo!
Brawo, pięknie. Widzicie, jaka to jest radość. On uwielbia gotować, prawda?
Teraz tak.
Teraz, kochanie, dasz soczek malinowy, tak jak babcia, proszę. Daj soczku malinowego tutaj. Bardzo dobrze mu idzie. I dajemy znowu warstwę
Dość
naszego jogurtu. Masy
wody.
jogurtowo-mascarpone. Bardzo dobrze idzie mojemu wnusiowi, bardzo.
Podkońcowy.
Tak, soczek malinowy dajesz, tak?
Tak, tu.
Tak, pamiętaj, musi to być dobre. Pamiętasz?
Tak, dobre.
Pamiętasz, tak? Dobre, musi być bardzo dobre.
Dawać.
Tak, będziemy dekorować.
Będziemy dodawać wodę.
Tak, <laughs> będziemy dekorować. Jest taką moją pocieszką, jest tak kochanym dzieckiem, tak? Będziemy już dekorować, kochanie?
Tak, dawać.
Tak, słuchajcie, na górę zrobimy sobie dekorację. Według uznania może to być, jeżeli zrobicie z mango, może być bardzo ładnie mango pokrojone.
Sobie. To jest zrobione, baba. Mogę dać minki?
Tak, możesz tutaj, widzicie, tu mój wnusiu chce witaminki. Tak, kochanie, to już odsuwamy, proszę witaminki.
Mała minki.
Tak, witaminki. Witaminki są zdrowe, tak?
Mogę dać tu?
Tak, możesz dać. Słuchajcie, daję jagody.
Tak. Troszkę tam wodę.
Tak, troszkę dasz, troszkę dasz. Tu, kochanie, nie dawaj, daj tu do miseczki, daj do swojej miseczki. Babci już tutaj nie...
Mogę dać?
Tak, możesz dać.
Mogę dać tutaj minki.
Tak, kochanie, możesz dać witaminki.
Cała minki.
Dałeś minki, tak. Pięknie.
I teraz tak.
Teraz damy, słuchajcie, teraz damy truskaweczki. Teraz babcia da truskaweczki, proszę bardzo.
Teraz ja.
Tak, oczywiście, teraz mój wnusiuk.
Teraz
Jest dużo witaminek, więc możesz dać nową.
I słuchajcie, i na końcu mam tutaj listki mięty. Można udekorować miętką. Daj do swojego deserku też. Masz, udekoruj, proszę, udekoruj miętką.
Dziękuję.
No proszę, mój kochany wnusiu.
Teraz tutaj tak.
Dobrze. Wolisz od babci dekorować, tak?
Tak, nawet mama. To też.
Dekorować z babą. Bardzo lubi dekorować. On w ogóle mi lubi pomagać.
To też.
Wszystko lubi robić to, co babcia, tak?
I tu też.
I teraz powiedz mi, czy jesteś grzeczny?
Jestem grzeczny.
Bardzo grzeczny jesteś.
Wyszłam baby.
Tak, przyszłeś do baby, jesteś bardzo grzeczny. Słuchajcie, nasze deserki są gotowe. Na pewno będą bardzo dobre. To Wam gwarantuję, w smaku są przepyszne. Tak jak powiedziałam, możecie używać masy do tortów.
O nie, baba.
Postaram się jeszcze zrobić filmik przed świętami wielkanocnymi, ale nie obiecuję, ponieważ jedziemy do Polski, to będą nasze pierwsze święta wielkanocne w nowym domu.
Tu też. I tu też.
Będę Wam chciała właśnie już w mojej nowej kuchni <laughs> coś zrobić na święta, więc myślę, że uda mi się to zrobić, chociaż będę miała niewiele czasu.
I tu też. I tu też. I tu też.
Nie będę miała mojego pomocnika, ponieważ mój pomocnik zostaje w Holandii, tak? No, jak widzicie, mamy pięknie udekorowane nawet przez mojego wnuka.
Jeszcze jeden.
Nie żałuję witaminek. Nie żałuję witaminek, lubi witaminki, lubi mi pomagać. Słuchajcie, będę się z Wami żegnała. Do następnego razu.
Das ist
Zrób ładnie, pożegnaj się. Powiedz papa.
To też. Papa.
Papa, powiedz pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiam wszystkich. Okej. Pa, pa.
Papa.